Cześć wszystkim. Słuchajcie, dawno mnie nie było. Wracamy dzisiaj z takim dosyć ekskluzywnym wędzeniem. Na pokładzie mamy tak, pstrągi. Tak jak widzicie, wyglądają mega. Łosoś surowy w dzwonkach. No i kilka kółeczek cienkiej surowej kiełbaski. Tym razem pstrągi są naprawdę fajne i duże. Nie wiem, czy to tak oddaje tutaj filmik, ale ważą średnio tak siedemdziesiąt osiemdziesiąt deko, także spore są. Wrzuciłem je wczoraj około godziny dwunastej do solanki w proporcjach sto gram soli na litr wody. No i dzisiaj o godzinie siódmej rano wyjąłem, także troszeczkę je podtrzymałem. Stężenie solanki troszeczkę zwiększyłem, bo ostatnio można było powiedzieć, że były delikatnie za, za mało słone. Według mojego uznania oczywiście, to warto jest próbować, żeby sobie po prostu tego nie, nie przedobrzyć. No i w tej chwili już nam tu się rozgrzewa wędzareczka, już Wam pokazuję. Zobaczcie, jak to ładnie kotłuje. Cuk jest niemiłosierny. Tak to wygląda. Rozpalam, rozgrzewam brzozą, olszyną albo tutaj drewnem iglastym delikatnie, ale to tylko tak na sam początek dla rozruchu. Już teraz jak to się wypali, zostanie żar, to już będzie wrzucona sama olcha. Ja wędzę, tak jak już wcześniej mówiłem, suchą olchą, tak jak widzicie, ona jest suchutka, pięknie wybarwiona, pozbyta kory. Ja wędzę bez kory. Rybkę robię na samej olszynie, dodaję kawałeczek dosłownie malutki wisienki pod koniec. No i zobaczcie, jak tutaj wędzarka nam obsycha. Termometry nam zamykają się, czyli mamy bardzo wysoką temperaturę. No ale chodzi o to, żeby ją po prostu przesuszyć, pozbyć się całej wilgoci. Cuk jest naprawdę bardzo silny. We wcześniejszych moich filmikach można zobaczyć, w jaki sposób została ta wędzarka wykonana. Wiele osób mniej więcej powtórzyło to, zrobiło, mogę powiedzieć, że bardziej ładne wizualnie wędzareczki. Ja tutaj starałem się, żeby ona była wykonana praktycznie za radą znajomych i kolegów, którzy też mieli wędzarki. Także i odległości od paleniska do samego wędzenia, wszystko jest podane. Zobaczcie, jak to ładnie ciągnie.
We wcześniejszych filmikach też możecie sobie zauważyć, w jaki sposób to było wędzone, rybki i inne rzeczy. Także no, na łonie natury wiadomo, że wszystko smakuje najlepiej. Na finał e, można wrócić do poprzednich filmików, bo rybki były już wędzone. Tym razem dodałem łososia. Łosoś też był w zalewie sto gram soli na litr wody. Dam znać, jak to wyszło smakowo. Rybki, co ważne, nabijam na ten hak w okolicy tutaj kręgosłupa na środku. O, zaraz Wam pokażę z tej strony, bo niektórzy mówią, że rybki im spadają. Tutaj mamy hak. O, w tym miejscu dokładnie. I w okolicy tutaj mięśnia grzbietowego, zaraz Wam dalej pokażę, wbijam wykałaczkę, którą zabezpieczam i wiążę do haka na górze. I wtedy mam gwarancję, że ta rybka nam nie spadnie. Tak jak tutaj widzicie. To jest mniej więcej płetwa grzbietowa i tak około dwóch, dwóch centymetrów, zależy gdzie tutaj się kończy ten mięsień. Wbijam, z dwóch stron podwiązuję do tego o tutaj haka, żeby po prostu ta rybka nam nie spadła. Także słoneczko, piękna pogoda, rybka. No i za chwilę wędzimy, także dzięki za oglądanie. Jak chcecie czegoś się dowiedzieć, to piszcie w komentarzu, chętnie Wam podpowiem. Efekt finalny już będzie można zobaczyć w poprzednich wędzeniach, bo tam była też wędzona właśnie rybka, pstrąg, który wyszedł fantastycznie. Karpik był wędzony, także polecam z czystym sumieniem i zapraszam na kolejne filmy. Hej!